Witam Was w kolejnej odsłonie, w kolejnym odcinku telenoweli o baterii do zlewozmywaka w kuchni. Dwie sprawy dzisiaj. Zadzwonimy do firmy, z której była ta bublowata bateria. Zobaczymy, co powiedzą, jak będą zachwalać ten produkt. Jestem ciekawy, co powiedzą, czy ona jest plastikowa, czy metalowa, sprawdzimy. I co? I pokażę Wam dwie kolejne baterie, tym razem godne polecenia z firmy, do której link Wam podepnę. Ja już je widziałem, ale wspólnie je obejrzymy, zobaczymy, jakie są różnice, znowu trochę sobie o nich opowiemy. Myślę, że to będzie ciekawe. Bardzo dobry stosunek jakości do ceny. Także co? Zaczynamy. Mecenasami odcinka są Hanex, internetowa hurtownia materiałów dekarsko-ciesielskich, numer jeden w Polsce. hanex kropka p l. Słowik, polski producent narzędzi pomiarowych od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Wysoka jakość nie ma sobie równych. Słowik kropka p l. Granitan, sklep z wyposażeniem kuchni i łazienki. Granitan kropka p l. Zaczynamy od zadzwonienia. Wybieram numer. Mam jeszcze tutaj opis tej baterii, więc będę się tym posiłkował. Zobaczmy, co tu nam powiedzą. Dwa lata reklamacji, pięć lat gwarancji, zwrot. Od razu Wam powiem, że zwróciłem ją. Nie było żadnego problemu, pieniądze dostałem. Od razu wszystkie, więc to fajnie, na plus. Co my tu mamy? Zobacz ofertę. Nie tu, może tutaj. O, tu jest. Ok, od razu numer telefonu. No i dzwonimy.
Dzień dobry, firma Arizona.
Dzień dobry, proszę pana, ja dodzwoniłem się do firmy.
Dobrze się pan dodzwonił.
Wie pan co, mam pytanie w sprawie baterii do zlewozmywaka, bo znalazłem waszą ofertę na Allegro.
Tak?
Już panu powiem, o którą mi dokładnie chodzi. To jest... Numer oferty mogę panu podać?
E, tak, sekundka, już panu powiem. Dokładnie, numer oferty może pan podać.
sto pięćdziesiąt sześć
Tak.
osiemset dziesięć czterdzieści cztery sześćset osiemdziesiąt siedem.
Tak. czterdzieści cztery sześćset osiemdziesiąt siedem. Już sprawdzę. To jest bateria kuchenna, dokładnie.
I powiem panu... Mhm. Powiem panu, co mnie interesuje, jakie informacje. Po pierwsze, to z czego ona jest wykonana?
To jest bateria mosiężna tutaj. Każda nasza tutaj kuchenna, tylko proszę mi dać sekundkę, bo to jest w błyszczącym złocie bateria, a z tego co widzę, to chyba nie mamy jej w tym momencie u nas tutaj na stanie i czas realizacji mógłby być wydłużony.
Ja rozumiem, ale chodzi mi o jakby sam opis, bo ja tutaj czytam, że ona jest z mosiądzu, tak?
Dokładnie tak.
Czyli cała ta wylewka i ten korpus jest mosiężny.
Zgadza się. W środku wszystko tutaj również jest, jest mosiężne w samej... E,
Czyli to jest metalowe, to nie jest żaden jakiś tam plastik, tylko metal.
abs-, absolutnie nie. No tutaj widzę, że w tym momencie czas realizacji dla typowo złotego, tutaj błyszczącego wynosił około dwanaście dni roboczych.
Dobrze, i proszę mi powiedzieć tak, bo tutaj widzę, że waga z opakowaniem to jest trzy kilogramy, czyli ona powinna po prostu z pudełkiem, ja dobrze to rozumiem, że pudełko plus to, to co jest w środku, to jest trzy kilogramy waga.
Dokładnie tak. Zgadza się.
Okej. I jeszcze proszę mi powiedzieć, czy to jest jakiś polski producent, czy to jest amerykański, czy jakiś chiński, jak to wygląda? Czy wy, państwo, jesteście producentem?
E, My tutaj, sama marka Ari jest polską marką armatury. E, My już co prawda armaturę sprzedajemy cztery lata, zaraz będzie na Allegro, natomiast sama marka Ari została zarejestrowana już w zeszłym roku, kalendarzowym tutaj u nas już ponad rok. My mamy po prostu sprawdzonego producenta z krajów Dalekiego Wschodu, od którego posiadamy właśnie ten towar, tak? On jest wysyłany zawsze od nas z polskiego magazynu, no tak jak akurat w tym przypadku no nie, nie mamy go i oczekujemy po prostu na dostawę od producenta typu tego modelu baterii. Natomiast gdyby cokolwiek działo się z produktem, to oczywiście kontaktuje się pan z nami, jako że mamy wszystko tutaj na miejscu, to też możemy wymienić te pojedyncze elementy z całą baterię, gdyby było coś pilnego. Także no tutaj bezpośrednio zawsze my bierzemy odpowiedzialność za baterię i ma pan kontakt z nami.
Czyli generalnie to jest po prostu produkt gdzieś tam produkowany w Chinach, dobrze ja to rozumiem, i sprzedawany.
Jasne, dokładnie tak.
Mhm, okej. No dobrze, dobrze, to ja dziękuję w takim razie za informację, pozdrawiam.
Miłego dnia, do widzenia.
No dobra, czyli mamy tutaj jasność z tą baterią. Chińczyk, okej, nie ma z tym problemu, ale to nie był metal. To nie był metal, tak jak tutaj nam czytamy to w opisie i jak pan nam powiedział. Tak jak widzieliście w poprzednim filmie, tutaj wam się teraz link do niego podpina, gdybyście nie widzieli, a chcieli go obejrzeć. To był po prostu zwykły chamski plastik, więc bardzo na plus, że zwrot pieniędzy od razu, bezproblemowo, ale słuchajcie, nie kupujcie tej baterii, bo to nie jest, nie jest fajny wybór. No i co, teraz zobaczmy, słuchajcie, dwie fajne baterie, które warto, którymi warto się zainteresować. Kawka na bok. Od razu, pierwsza rzecz, to słuchajcie, ciekawostka. Dwa pudełka. Dwa pudełka, dwie baterie. Jedna taka, a druga to prawie połowa wysokości. Co oczywiście oznacza, że ta będzie większa, ta będzie mniejsza, ale to jest ciekawostka i jak biorę w rękę, to waga jest porównywalna, może nawet ta będzie ciut cięższa.
Zaczniemy od tej mniejszej baterii. Żadne tam unboxing, szybki, szybkie wyjęcie i sprawdzenie, co jest w środku. Być może znacie już taki rodzaj baterii, gdzieś widzieliście. Z elastyczną szyjką, z elastyczną wylewką. Złoto-czarna, bardzo fajne połączenie kolorystyczne. Bardzo ładnie te dwa kolory ze sobą grają. Możliwość regulacji tej wylewki. Możecie sobie nawet zrobić prysznic na całą kuchnię, nie wiem, obrócić, meble wymyć, wszystko. Więc dla wymagających, którzy potrzebują tam sobie regulować tym kątem, zmieniać w każdą stronę, to jest na plus. To głowica tej baterii to jest konkretny mosiądz. To naprawdę, jak trzymam w rękach, ma swoją solidną wagę. Bardzo fajnie jest to tutaj skomponowane. Ładnie chodzi, ładnie pracuje. Sposób podpięcia baterii do zlewu. Gumowa uszczelka i pierścień. To też jest mosiężny element, więc z tym nie ma problemu. No i wężyki. Na minus to, co jest w tej baterii, to to, że wężyki są krótkie. To też pamiętacie, o czym Wam mówiłem. Od razu, jeżeli kupujecie tą baterię, wybieracie ten model, zwróćcie uwagę na długość wężyków. Od razu dokupcie sobie przedłużki. Od razu będzie można dzięki temu ją zamontować. No i co? No designersko czy wizualnie, oczywiście, co się komu podoba. Ja uważam, że to połączenie kolorystyczne jest bardzo fajne, bardzo ładnie to ze sobą gra. Tulejka gwintowana, mosiężna też dobrze pasuje. Uszczelka, pierścień. I na plus bardzo przy tej baterii cena. Spróbujcie zgadnąć, ile kosztowało, napiszcie w komentarzu. Na koniec filmu wyświetli się Wam porównanie tych dwóch baterii cenowe. Także ta bateryjka na bok i jedziemy z kolejną. Od razu na wjazd. To, co mi się podoba, co mnie zawsze urzeka, to to, że nawet opakowanie może wyglądać fajnie. Może wyglądać fajnie, być fajnie zrobione. Tu mamy zwykły biały kartonik. Tutaj mamy fajną grafikę, która już coś tam nam mówi. Leć. Pokazuje, co mamy w środku, więc to na plus. Oczywiście napis profesjonal to już robi takie emocje, nie? O, to już znaczy, że będzie lepiej. Wyjmujemy. Bardzo ładnie zapakowana w taką piankową wytłoczkę pasującą do kształtu baterii.
Ta, ta, ra, ta, ra, ta, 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 ta. No i zobaczcie. Tak to wygląda. Pudełko na bok. Tym razem w całkowitym złocie. I co? Na plus długość wężyków. Patrzcie na to. Prawie jak cała moja ręka. Długość wężyków. Genialny jest ten sposób podpięcia wężyka. Klikam, wyjmuję. Końcówka tak samo zarobiona jak wężyk przy baterii. Zatrzaskuję, żadnego skręcania, kręcenia, robienia, niczego takiego nie ma. Cały korpus metalowy. Tutaj korpus baterii też mosiężny. To jest, tym razem to jest mosiądz. To jest prawdziwy mosiądz. To czuć w rękę, jak to bierzemy, to czuć jak w to pukamy. To jest super. I sposób tutaj montażu bardzo ciekawy i w ogóle genialna opcja. Myślałem, że już wszystko widziałem, że już, no nie, człowiek nigdy wszystkiego nie widział. Patrzcie na to, ten pierścień, ten pierścień jest przegwintowany i ma tutaj przecięcie, co powoduje, że nie musimy za każdym razem, znaczy za każdym razem, no wiadomo, to jest raz przy montażu, to przesadziłem, że za każdym razem, ale nie musimy przekładać tego przez wszystkie wężyki, tak jak jest w większości baterii, tylko od razu tutaj na tej wysokości przez to przecięcie przekładamy przez wężyki, zakręcamy pierścień. On ma tutaj metalową podkładkę i jeszcze śruby do dociskania, żeby dokręcić. Więc to jest super. Designersko, wizualnie, złoty wiadomo, zawsze plus dziesięć do wyglądu, jak wrażenie takiego, wiecie, bardziej bogatego wykończenia. I tu jest ciekawostką ta wysokość. Jakbym przyłożył to do blatu, tak zrobię Wam to z obiema bateriami. Pierwsze, jak przyłożę to do blatu tutaj, widzicie, to tutaj jest różnica w tej wysokości. Ten element do otwierania wody jest nieco wyżej. I pokażę Wam porównanie z tą baterią. Gdybyśmy ją przyłożyli do tej wysokości umywalki, tu jest trochę niżej. Czy to będzie przeszkadzać w użytkowaniu? Pewnie nie. Czy to będzie kwestia jakiegoś takiego osobistego komfortu? Pewnie tak. Do tej całkowicie złotej baterii obciążnik do zamontowania na wężyku. Więc super. I tak, obie są bardzo fajne, obie godne polecenia i obie są w stosunkowo dobrej cenie. Spróbujcie teraz zgadnąć, jaka jest cena tej baterii z mojej lewej, waszej prawej strony i jaka jest cena tej baterii.
Mieliśmy bubla, mamy dwie fajne baterie w okazyjnej cenie, w dobrej kwocie. Tego sprzedawcę Wam polecam. Linki macie w opisie. Zapraszam, gdybyście byli zainteresowani. Zajrzyjcie, mają też inne fajne baterie w ofercie. Jeżeli akurat szukacie baterii do swojego zlewozmywaku, myślę, że coś fajnego na tej stronie znajdziecie. No i co, tak się kończy chyba telenowela z wyborem baterii. Jak zamontuję, to pokażę Wam, jak ona wygląda już na zlewie i jak pracuje, i jak działa. Może też tam coś ciekawego się pojawi, bo jest tutaj pytanie, oczywiście od żony, jak będzie z kwestią wody przy otwieraniu, czy ona będzie się mocno rozchlapywać, czy nie będzie się mocno rozchlapywać. Na pewno ta bateria, przez to, że jest niższa, daje tą możliwość, że mniej będzie się rozchlapywać woda, można to sobie poregulować, ale to sprawdzimy. Zaczynam montaż od tej wyższej. Jak będzie ok i fajnie, to zostaje, jak nie, to podmienimy, ale to już zobaczycie w innym filmie. Klikajcie, łapkujcie, subskrybujcie, to pomaga rozwijać mój kanał i co? Widzimy się w następnym filmie. Cześć!
Otwórz oczy, otwórz oczy, byś niczego nie przeoczył. Otwórz oczy.